Siemano! Dzisiaj nie będzie recenzji, dzisiaj będzie odcinek mówiony ze zdjęciami i z odniesieniem się do wszystkich, powiedzmy, że trzech e, afer wokół Samsunga, które mnie osobiście spotkały, zaczynając od Moongate, poprzez Lensgate, poprzez Casegate. Zapraszam na dżingielek. Pierwsza sprawa odnośnie Moongate, czyli Samsung generuje Wam zdjęcia Księżyca. Otóż nie, Samsung nie generuje zdjęć Księżyca, Samsung pomaga je Wam wyostrzyć. Bardzo dużo w sieci jest programów, które pomagają Wam z nieostrych zdjęć zrobić ostre, które pomagają zrobić upscaling, czyli macie zdjęcie sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt z aparatu sprzed piętnastu lat, wygląda jak z mikrofali, zdjęcie robione, bierzecie to, wrzucacie w program, program Wam wypluwa naprawdę świetny wynik, oparty na sztucznej inteligencji, uczenia się i tak dalej, i tak dalej. To dalej jest Wasze zdjęcie, tylko jest poprawione. To samo robi Samsung. Bierze zdjęcie księżyca, które jest nieostre, no bo nie oszukujmy się. Razy dziesięć jeszcze spoko, ponieważ obiektyw ma powiększenie razy dziesięć. Razy trzydzieści mamy już trzy razy cyfrowy zoom. Mamy crop. Razy dziesięć razy dziesięć, czyli razy sto łącznie w Samsungu. No niestety obraz będzie rozmazany, może być zaszumiony. Ale Samsung ma potężne procesory, ma sztuczną inteligencję, ma możliwość robienia wielu zdjęć za jednym kliknięciem. Poprawia te zdjęcia. Poprawia, ale nie generuje. To nie jest lenza. On nie generuje wam sztucznego zdjęcia, którego nigdy nie było. On pomaga odzyskać szczegóły. To samo przy fotografowaniu tekstu. Jeżeli robicie zdjęcie jakiegoś dokumentu i ono jest lekko niewyraźne, gdzieś tam trochę rozmazane, Samsung rozpoznaje, że robi zdjęcie tekstu i pomaga wam wydobyć szczegóły tego tekstu. Czy to oznacza, że tego tekstu tam nie było? Nie, on tam był, on tam jest. Tylko jest poprawiony, jest wyostrzony, kontrast i wszystkie inne rzeczy są poprawione tak, żeby ten tekst był bardziej czytelny. Oczywiście, jeżeli uruchomicie ten tryb. Teraz w dobie robienia zdjęć praktycznie każdy z Was używa Snapseeda, czy nie wiem, Lightrooma, czy Photoshopa. Poprawiacie swoje zdjęcia w ten czy w inny sposób. Na Instagramie macie setki fi- filtrów różnych, tak? Każdy to robi. Przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was, nie? Ja sam poprawiałem zdjęcia w zarówno Snapseedzie, jak i w Lightroomie, o czym oczywiście doskonale wiecie, no bo niektóre zdjęcia, tak jak na przykład to w tej chwili, macie oryginał zdjęcia. Zobaczcie, jak wygląda zdjęcie bardzo mocno wyedytowane. Ma troszeczkę większy impact, ma trochę większą wymowę. Wy też to robicie. I czy to zdjęcie już nie jest waszym zdjęciem, czy nie przedstawia fotografowanego obiektu? Przedstawia, tylko jest wyedytowane.
Bardzo podobnie robi Samsung, tylko że robi to za Was. W tym momencie nie musicie robić zdjęcia lekko rozmazanej kulki na niebie, tylko macie zdjęcie ostrzejszego księżyca, ponieważ Samsung wie, co fotografujecie, pomaga Wam wydobyć szczegóły. Robicie zdjęcie jedzenia, macie też poprawiony trochę kontrast, troszeczkę kolorki, trochę to, trochę tamto i macie zdjęcie jedzenia, które jest atrakcyjniejsze niż gdyby było oryginalnie. Wy nie musicie tego robić, robi za Was to Samsung. Możecie to wyłączyć, nie musicie. O co ta afera, ludzie? To nie jest Huawei. Samsung nie nakłada tekstur na istniejące zdjęcie. Samsung pomaga wydobyć te szczegóły. Podsumowując tą całą aferę, niech pierwszy telefonem rzuci ten, kto nigdy nie edytował zdjęć. Dużo poważniej przedstawia się afera, którą ja nazywam Lensgate. Chodzi o to, że w Samsungu S dwadzieścia trzy, S dwadzieścia trzy Plus, podobno nie w S dwadzieścia trzy Ultra, <laughs> ale do tego dojdziemy za chwilę, jest wada głównego obiektywu. Polega ona na tym, że niektóre partie fotografowanego obiektu mogą być nieostre. Zobaczcie sobie na zdjęcie, które zrobił mój kolega Samsungiem Galaxy S dwadzieścia trzy wersji podstawowej, dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Jak widzicie, to zdjęcie teoretycznie, jak macie je tak oryginalnie pokazane, niczym za bardzo się szczególnym nie wyróżnia. Ale w momencie, w którym e, zobaczycie sobie wycinek tego zdjęcia S dwadzieścia trzy, e, widzicie, że na przykład e, prawa strona zdjęcia jest ostrzejsza, lewa już jest mniej ostra. Na następnym zdjęciu widzicie, że dół tego zdjęcia jest nieostry, góra już jest ostra. I teraz wróćmy sobie do oryginalnego zdjęcia, jak ono wygląda. Ten efekt występuje, ale on jest taki bardzo nieznaczny. Teraz ja robiłem swoim aparatem, no przepraszam Was za wydruk, ale no niestety drukarka ma trochę brudny bęben, serio nie chcę mi się tego czyścić. E, widzicie czerwone kropki w rogach, to są kropki ustalające, bo robiłem razy jeden zoom i razy dwa zoom. Teraz y, wziąłem wycinki z tego. E, tu macie wycinek razy jeden część nieostra i razy jeden część y, ostra zdjęcia. To jest to samo zdjęcie. Jeden fragment i teraz od razu zmienię Wam na drugi fragment. To jest dokładnie to samo zdjęcie. Teraz macie razy dwa. To jest też nieostry fragment razy dwa i ostrzejszy fragment razy dwa. Jeszcze raz wrócimy do nieostrego. To są dokładnie te same fragmenty i ostrego. Teraz zobaczcie sobie porównanie jednego i drugiego w obu przypadkach. Mały disclaimer, oba zdjęcia, które ja robiłem dzisiaj, robiłem w bardzo dobrym oświetleniu, tym studyjnym, które tutaj mam, specjalnie tak, żeby cieni nie było. Pomógł też troszeczkę Samsung, który pokazuje, w którym momencie robicie zdjęcie pionowo w dół, ponieważ tam jest taka poziomica wbudowana.
Te kropki ustalające pomogły mi złapać dokładnie ten sam obszar jednego i drugiego zdjęcia, więc no, ciężko tutaj mówić o jakichkolwiek pomyłkach. Czekam na jakąkolwiek opinię od Samsunga. Znajomi powinni dać mi znać mniej więcej za tydzień co i jak. Jak się dowiem czegoś nowego, dam Wam znać w kolejnym materiale, może nawet tylko w szorcie, zależy od tego, ile informacji będzie. Zobaczymy, jak Samsung się, Samsung się po prostu do tego odniesie. Jak dla mnie to wygląda na wadę obiektywu, a nie matrycy. Jak jakby ten obiektyw został źle jakoś zamontowany, może źle złożony, może to poprawią tylko i wyłącznie jakąś software'ową aktualizacją. Możliwe, że trzeba będzie telefony oddawać na serwis na kilka, kilka godzin, żeby oni po prostu wymienili obiektyw na nowy w ramach oczywiście serwisu. Nie wiem, zobaczymy, poczekamy. Na razie wstrzymajmy się z wieszaniem psów na Samsungu, ponieważ to jest trochę bez sensu, dopóki nie wiemy praktycznie niczego o tym. Wiemy tylko, że problem istnieje, a nie wiemy nic więcej. Ostatnia sprawa. Kolega o ksywie Bezczynność X wkleił komentarz, który w tej chwili widzicie sobie na ekranie. Dostałem informację, że po tygodniu Clear Case jest żółty. Napisałem, że u mnie nadal przeźroczysty, że przerabia, tylko koleś napisał, że przerabia tyle case'ów dziennie na zmianie i każde, każdy ma takie same opinie, zwrot po miesiącu, bo żółty. Ja stwierdziłem, że zobaczę u siebie, no nie wiem, czy teraz słychać, samolot leci. Stwierdziłem, że sprawdzę u siebie i zrobiłem coś takiego. Widzicie zdjęcie? Przykleiłem case do okna. Do okna go przykleiłem po to, żeby przez trzy tygodnie był codziennie naświetlany promieniami U V, które wiadomo, że wpływają na to, że, te case, że ten case zrobi się po jakimś czasie żółty. Te zażółcenie może też wynikać z na przykład yy, tego, co rękami naniesiecie na pokrowiec, może wynikać z tego, że na przykład jest dym papierosowy, z setek różnych innych przyczyn. Teraz sobie zobaczcie, jaki jest wynik tego eksperymentu. Proszę to zdjęcie. Na zdjęciu jasno widać efekt. Jest biała kartka, jest pokrowiec, który przez trzy bite tygodnie wisiał sobie na oknie i był naświetlany ostrym słońcem mniej więcej od godziny trzynastej do godziny tam szesnastej, siedemnastej, zależy jak to wygląda. Praktycznie dzień w dzień, kiedy było słońce. Wynik tego eksperymentu pozostawiam Wam do oceny. I to mniej więcej tyle. Możecie zadać sobie pytanie, po co taki odcinek? Po to, że troszeczkę jestem zirytowany takim nakręcaniem się afer, takim sztucznym podbijaniem jakichś nie wiadomo gównoburz w internecie. Nie rozumiem po prostu, po co coś takiego robić. Ja się wolę posługiwać faktami, wolę sam sprawdzić organoleptycznie, jak wygląda sprawa, zrobić zdjęcia, popytać ludzi i zebrać najwięcej materiałów, zamiast po prostu wydawać opinię na stylu nie mam telefonu, ale się wypowiem. Więc Takie materiały będą powstawać częściej. Dzięki Wam bardzo, że byliście ze mną do końca. Proszę Was o pozostawienie komentarzy w tej sprawie. Dajcie mi znać, czy chcecie recenzję Mi Banda siódmego, czy lepiej poczekać, aż Mi Band ósmy wyjdzie na rynek i wtedy zrobić po prostu test porównawczy jednego i drugiego. Powiedzcie mi też, jak Wam się podoba nowy wystrój. Tutaj macie moją całą kolekcję telefonów, najnowsze nabytki w stylu Hagenuka. Eee, mamy też nieśmiertelny sześć trzy dziesięć i. Mamy też królową wszystkich telefonów trzydzieści trzy dziesięć oraz y, bardzo kawaii telefon, czyli osiem dwa dziesięć. E, więc y, taki mniej więcej wstępnie e, tutaj mm, setupik będzie. To jeszcze nie jest wszystko skończone, ale na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Pozbyliśmy się irytującego Was green screena i różnych animowanych tłu, teł, tełtów, e, backgroundów. No, mam nadzieję, że te odcinki będą dzięki temu bardziej lekkostrawne. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Strzałeczka.